Dobry.
Witam. O betoniarkę?
Tak, tak.
Tak, to zaraz coś ci powiem, zaraz coś ci powiem na temat tej betoniarki, nie? Posłuchaj, ale coś ci powiem na temat tej betoniarki, no nie? Za to, że robisz sobie kretynie ze mnie żarty w tym momencie, to powiem ci tak. Ty z kolegą, ty z dwoma swoimi kolegami, za chwilę będę wiedział, za, jutro będę wiedział wasze adresy, wszystko, przyjadę do was osobiście i dostaniecie po pysku.
Dobrze, okej.
To masz, ale posłuchaj mnie, nie rozłączaj się jeszcze, bo powiem ci jeszcze jedną rzecz. Powiem ci jeszcze jedną rzecz. Na odcinku podam wasze numery, żeby dzwoniła do was cała Polska, no nie? Będziecie zmieniać te numery w tempie światła. A przysięgam ci, chłopcze, że jutro, kurwa, będę wiedział wasze adresy nawet. No to zobacz, to jutro, wiesz co, w ciągu tygodnia podejrzewam, że przyjadę osobiście i ci powiem na temat tej betoniarki wszystko, co, co będziesz chciał wiedzieć.
Dobrze.
Ale nie, powiem wam szczerze, dobra, kawał był fajny, śmiesznie wszystko, kurwa. <laughs> Ale odpowiesz za to, przysięgam ci. Przysięgam ci, że